Witaj na kolejnej lekcji języka polskiego. Dziś mamy dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Przygotuj zeszyt do języka polskiego, weź długopis, pamiętaj o tym, aby zapisać temat lekcji i o pozytywnym nastawieniu. Mam nadzieję, że powoli wdrażasz się, podobnie jak ja, w edukację zdalną. Dziś chcę Cię zachęcić do przemyśleń nad tym, jakie są zalety i jakie są ograniczenia tej edukacji. Myślę, że to bardzo ważna kwestia w kontekście sytuacji, w której się znaleźliśmy. Mam nadzieję, że pamiętasz, na czym polega specyfika edukacji zdalnej. Przypomnę, edukacja zdalna to taka, która nie wymaga bezpośredniego kontaktu między nauczycielem a uczniem. Edukacja zdalna to taka, która wykorzystuje potencjał multimediów i internetu. Kochany uczniu, warto, abyś zdał sobie sprawę z tego, że edukacja zdalna ma swoje atuty i minusy, ma swoje wady i ma swoje zalety. O tym dzisiaj powiemy. Temat naszych zajęć brzmi zalety i ograniczenia edukacji zdalnej. Bardzo proszę Cię o zrobienie notatki z dzisiejszego naszego spotkania. Proszę, abyś podzielił, podzieliła kartkę na dwie części. Pierwsza kolumna będzie zatytułowana Zalety, druga kolumna nosić będzie tytuł Ograniczenia. Zestawimy zalety i ograniczenia e-learningu. W tym momencie skorzystam z notatek ze studiów. Miałam taki przedmiot metodyka edukacji zdalnej. Okazuje się, że moje notatki będę mogła spożytkować na potrzeby dzisiejszej lekcji. Okazały się przydatne. Kochani, zaczynamy. Pierwszą zaletą, którą się wymienia, jest elastyczność. Elastyczność możemy nazwać inaczej mobilnością. Polega to na możliwości prowadzenia lekcji w dowolnym miejscu i dowolnym czasie, teoretycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Ja nagrywam teraz, mamy godzinę szóstą sześć, mam ciszę, spokój, warunki ku temu. Jestem osobą, która wstaje wcześnie, tak zwanym skowronkiem, dlatego mogę zacząć uczyć się razem z Tobą o dowolnej porze, nawet jeśli jest to godzina szósta rano. Powtórzę, elastyczność, mobilność to jest możliwość prowadzenia lekcji w dowolnym czasie, praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę, przez siedem dni w tygodniu. To jest pierwsza zaleta. Jeśli chodzi o drugą zaletę, to jest to brak ograniczeń terytorialnych. Nauczyciel może prowadzić zajęcia, znajdując się w dowolnym miejscu i nie mając bezpośredniego kontaktu z uczniami. Ta druga zaleta mm, może być inaczej odbierana w odniesieniu do naszej obecnej sytuacji, bo w pewnym sensie jesteśmy pozamykani w domach, oczywiście dla własnego bezpieczeństwa i dla własnego zdrowia. Prowadzę zajęcia niekoniecznie w dowolnym miejscu, bo może wolałabym wyjść ze swojego mieszkania, ale pamiętajmy o tym, że edukacja zdalna daje możliwość prowadzenia zajęć z dowolnego miejsca. O trzeciej zalecie wspominałam już wczoraj. Chodzi o możliwość lepszego i bardziej efektywnego zarządzania czasem, uwaga, czasem nauki i czasem wolnym. Mój drogi uczniu, to od ciebie zależy to, w jaki sposób zarządzisz sobą w czasie. Czy będziesz przestrzegał e, tego, o czym wspomniałam wczoraj, o co wczoraj prosiłam, czterdzieści pięć minut nauki języka polskiego dziennie. Dyscyplina, zarządzanie czasem nauki i czasem odpoczynku. To ty decydujesz. Czwarta zaleta, o której mówią autorzy, to szerszy dostęp do wiedzy. Możesz korzystać z bogatych zasobów informacyjnych, które znajdują się w internecie. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy te zasoby eksplorować, że wspólnie będziemy docierać do tych ciekawych zasobów wiedzy. Piąta zaleta to możliwość indywidualizacji tempa i sposobu nauki. Często powtarzam Wam o tym, że każdy z Was różni się w piękny sposób od siebie, że jesteś jedyny, niepowtarzalny, również w zakresie tego, w jaki sposób się uczysz. Są wśród Was wzrokowcy, są słuchowcy, są kinestetycy, czyli osoby, które w trakcie uczenia e, lubią się rusz-, e, ruszać. Są osoby e, tak zwanego typu mieszanego, czyli na przykład wzrokowo-słuchowego.
I kochany uczniu, dzięki e-learningowi, dzięki edukacji zdalnej możesz pracować w swoim tempie i uczyć się w sposób, który jest przyjazny dla Twojego mózgu. Weź to pod uwagę w trakcie uczenia. Kolejna e, zaleta to oszczędność finansowa. Myślę, że ona jest bardziej, bardziej odnosi się do osób dorosłych, tak jak na przykład ja biorę udział w studiach podyplomowych, które odbywam przez internet. To jest to dla mnie oszczędność finansowa z tego powodu, że te studia nie wymagają ode mnie dojazdów, co oczywiście wiąże się z kosztami. Jeśli jeździłabym na przykład do Krakowa, no to musiałabym ponieść koszty dojazdu do Krakowa, koszty noclegu, koszty wyżywienia. Także studia, nauka w formie zdalnej jest dla mnie, jako dla osoby dorosłej, tańsza niż nauka w formie stacjonarnej, w formie, gdzie ja gdzieś dojeżdżam, gdzie uczestniczę w bezpośrednich zajęciach. Kolejna zaleta, i myślę bardzo istotna, to rozwój kompetencji w zakresie korzystania z multimediów, korzystania z internetu, korzystania z narzędzi cyfrowych. Kochany uczniu, masz możliwość poznawania nowoczesnych technologii. Nie tylko korzystania z Wikipedii, nie tylko korzystania ze strony w w w kropka zadanek kropka p l, nie tylko korzystania ze strony innego rodzaju, nawet nie potrafię podać teraz nazw. Oczywiście mówię to troszeczkę pół żartem, pół serio, bo wiem, że i wierzę w to, że zdecydowana większość e, moich uczniów nie korzysta z tego typu e, ułatwiaczy w cudzysłowie, tylko wierzysz, wierzycie w potęgę własnego e, umysłu. Nie sztuką jest coś spisać, nie sztuką jest coś skopiować. Oczywiście dobrze jest umieć e, się wzorować na czymś, co jest modelowe, co jest inspirujące i do tego Cię zachęcam, ale myślę, że ta sytuacja stworzy możliwość innego spojrzenia na internet. Tego, abyś nauczył się wyszukiwać informacji, abyś nauczył się te informacje porządkować, hierarchizować, szukać, poszukiwać również wartościowych, interesujących stron internetowych.
Kolejna zaleta to monitoring postępów uczącego cię, uczącego się. Nauczyciele mogą mianowicie w łatwy sposób nadzorować przyrost wiedzy i umiejętności swoich uczniów poprzez komentarze, poprzez informacje zwrotne. Myślę, że będzie to możliwe. Pozornie może się wydawać, że taki monitoring um, będzie trudny do osiągnięcia, ale po to e, między innymi mamy swoje adresy e, mailowe, po to są te lekcje dźwiękowe, po to prosiłam o to, abyście nagrywali komunikaty w formie ustnej, abym mogła monitorować postępy w waszym uczeniu, co będę się starała robić. Dziewiąta kompetencja, bardzo ważna, rozwój samodzielności, rozwój pomysłowości, rozwój umiejętności pracy w grupie. Może się zdarzyć tak, że poproszę o zadania, które będą do wykonania w grupie. Od razu poproszę nie traktować tego jako jakieś obciążenie, czy zacząć się bać. Powiedziałam, być może poproszę. Ważny jest zatem rozwój samodzielności, rozwój kreatywności. Pamiętaj, to są twoje lekcje, to jest twoja nauka. Masz stać się osobą samodzielną. Wierzę, że jesteś kreatywny i proszę cię, żebyś postarał się w tym czasie dziwnym, ciekawym zarazem wykorzystać potencjał swojego umysłu. I dziesiąta zaleta to możliwość szybkiego modyfika- modyfikowania zasobów ed- edukacyjnych. A mówiąc prościej, chodzi o to, że te materiały, które ja wykorzystuję w uczeniu e, ciebie, mogę e, zmieniać, mogę modyfikować. E, w zależności od tego, jak idzie ci nauka, mogę stwierdzić, o, ten materiał jest dobry, trzeba go udoskonalić. I mogę stwierdzić, no, niestety się to nie udało. Z tego materiału będę musiała zrezygnować albo będę musiała go dostosować, zmodyfikować y, dla potrzeb moich uczniów. Zatem modyfikacja zasobów edukacyjnych, modyfikacja tych materiałów, z których korzystam. To były zalety edukacji zdalnej, a teraz ograniczenia, wady, minusy. Bardzo proszę, spróbuj podejść do sprawy refleksyjnie. Zastanów się, czy doświadczasz już pewnych ograniczeń, o których zaraz powiem.
Pierwsze ograniczenie. Pośredni, realizowany najczęściej w formie pisemnej kontakt uczestników lekcji. Pośredni kontakt, nie bezpośredni. Jest to spore ograniczenie, dlatego że ograniczone są komunikaty bezpośrednie. Ograniczone jest to, że możemy na siebie spojrzeć, że możemy spontanicznie wymienić myśli. Niestety w ograniczaniu, w uczeniu zdalnym jest to ograniczone. Ten pośredni kontakt przede wszystkim pisany. Dlatego zależało mi na tym, żebym mogła Cię usłyszeć. To jest też ważne. Możliwość tego, że możesz słyszeć mój głos, że ja mogłam usłyszeć Ciebie. Tak, to jest ważne. Za, wadą zaś edukacji zdalnej jest pośredni kontakt ucznia i nauczyciela. Wiąże się to z tym, że możesz na przykład nie zrozumieć instrukcji, które ode mnie płyną. Możesz nie zrozumieć informacji zwrotnej. Tak często się dzieje. Również w tej sytuacji, kiedy ja piszę coś w, przez Librus, czy wysyłam do ciebie wiadomość mailową, a ty niewłaściwie zrozumiałeś mój komunikat. W przypadku mówionej odmiany języka polskiego jest łatwiej, dlatego że mogę na bieżąco sprostować informacje, mogę na bieżąco, szybko, spontanicznie odpowiedzieć na Twoje wątpliwości. Drugie ograniczenie to trudności w utrzymaniu stałej aktywności uczestników. I kochani, niewłaściwe zaplanowanie własnej pracy, Twojej pracy, skutkuje narastaniem stresu, poczuciem izolacji, pojawieniem się kryzysowych sytuacji, które utrudniają przyswajanie materiału. Może się tak wydarzyć, że poczujesz się w pewnym momencie ograniczony, być może osaczony liczbą informacji, które do ciebie docierają. To bardzo ważne, żebyś wiedział, że wiedziała, że nie tylko ty doświadczasz tego rodzaju stresu, tego rodzaju ograniczenia. Ważne, żeby wiedzieć, że to minie. Ta sytuacja się ustabilizuje i w trakcie wdrażania się w edukację zdalną poczujesz się pewniej, poczujesz się lepiej, będziesz świadomy swoich ograniczeń i swoich e, mocnych stron. Pamiętaj o tym.
że również ten stres może się, może dotyczyć mnie, ponieważ brak aktywności z Twojej strony również może <laughs> objawić się u mnie frustracją, poczuciem niespełnienia, braku satysfakcji z tego, co robię. Pamiętajmy zatem, że ograniczeniem jest tutaj, są tutaj trudności w utrzymaniu stałej aktywności uczestników zajęć. Może się rodzić w tobie poczucie izolacji, poczucie osamotnienia, poczucie zniechęcenia, frustracji, że tego jest aż tyle. Hmm? Trzecie ograniczenie. Trudność w utrzymaniu odpowiedniej motywacji do nauki. Mówiłam o tym wczoraj. W tradycyjnym procesie uczenia się uczący ma obowiązek obecności na zajęciach, czasem aktywnego udziału w nim. W sali zajęciowej łatwiej jest zatem skoncentrować się na treściach dydaktycznych i zadaniach niż w sytuacji, kiedy realizujesz je samodzielnie. Jest to spora trudność, dlatego zachęcam Cię o wyznaczenie sobie stałych godzin nauki języka polskiego. Pamiętaj, masz do dyspozycji czterdzieści pięć minut dziennie. Pamiętaj, aby stworzyć sobie e, swego rodzaju rytuał, rytuał uczenia języka polskiego. Stałe miejsce, w którym będziesz się e, uczyć, e, długopis ulubiony, z którego będziesz korzystać, kubek ulubionej, dobrej herbaty. To wszystko ma Ci pomóc. To wszystko ma sprawić, że Twoja motywacja do uczenia języka polskiego będzie podtrzymana. Czwarta sprawa, bariera technologiczna. I tutaj autorzy wskazują, uwaga, wydaje się, iż częściej jest ona mentalna niż techniczna. Mentalna, czyli w naszych umysłach. Wydaje się nam, że mamy mniejsze kompetencje cyfrowe niż w rzeczywistości. Wydaje się nam, że sobie nie poradzimy. Wydaje się nam, że to, co jest do zrobienia za pomocą dyktafonu, za pomocą prezentacji multimedialnej, że to jest niepotrzebne, że to może strata czasu, że sobie nie poradzimy. Może się zdarzyć tak, że Twoje kompetencje cyfrowe nie są jeszcze na wysokim poziomie, ale między innymi temu ma służyć, mają służyć nasze spotkania, abyś je nabywał, abyś przekraczał swoje ograniczenia.
Kolejna, kolejne ograniczenie, kolejna wada to plagiat i ściąganie. Wiesz, że nie cierpię plagia- plagiatu, nie lubię ściągania i bardzo proszę, abyś tego unikał. Nie kopiuj informacji z internetu. Pomyśl, że najwspanialszym komputerem, że najwspanialszą stroną internetową jest twój mózg. Jeśli nie będziesz wykorzystał potencjału swojego mózgu, no to nie będziesz miał tego potencjału. To działa właśnie w ten sposób. Nie stosuj plagiatu, nie ściągaj, nie wykonuj rzeczy, kopiuj, wklej. Bardzo cię o to proszę. Ja nie działam w ten sposób. Staram się być w swoich działaniach samodzielna, korzystam z potencjału mojego umysłu. Jeśli nie umiem czegoś zrobić, to pytam ludzi, którzy znają się na danej rzeczy lepiej niż ja. Staram się czegoś nauczyć i zachęcam Ciebie również do takiej postawy. Wiem, że czasem jest trudno, wiem, że łatwiej jest niekiedy skorzystać z gotowca, ale nie rób tego. Bardzo Cię o to proszę. Szóste ograniczenie: duży nakład pracy projektantów procesu dydaktycznego. Ha! Kochany uczniu, bardzo <laughs> zależy mi na tym, żebyś wiedział, że również ode mnie, jako od nauczyciela, projektowanie dla Ciebie lekcji wymaga bardzo dużego wysiłku, szczególnie na początku, kiedy wdrażam się w tę sytuację, to jest to dla mnie nowość i potrzebuję więcej czasu na przygotowanie takiej lekcji. Siódme ograniczenie: konieczność posiadania różnorodnych i złożonych kompetencji dla nauczyciela. Te dwa ograniczenia mówią o nauczycielu, nie o uczniu, ale myślę, że odnoszą się one również do ciebie, droga uczennico, drogi uczniu. Stoisz w sytuacji, jesteś w sytuacji, w której wymaga się od ciebie, że będziesz posiadał różnorodne kompetencje. Nagranie dźwięku, być może nagranie jakiegoś filmu, napisanie wiadomości w oficjalnej odmianie polszczyzny, odsłuchanie wiadomości, zrobienie notatki. Tak? Wiele różnego rodzaju kompetencji. E, kochani, bardzo dziękuję za wysłuchanie mm, moich zajęć. E, mam nadzieję, że udało Ci się zyskać wiedzę i masz świadomość zarówno zalet, jak i ograniczeń, które Cię czekają. To jest bardzo ważne.
Kochany uczniu, proszę Cię, abyś czas, który został nam do końca lekcji, wykorzystał na dokończenie notatki w swoim zeszycie przedmiotowym. Dokończ tabelę, wróć do materiałów, które dla Ciebie przygotowałam, wróć do nagrania. Jeśli coś jest niejasne, czegoś nie zrozumiałeś, to wróć do tej części nagrania. I proponuję teraz pracę domową dla osób chętnych, dla osób zainteresowanych. Napisz wiadomość e-mailową, oczywiście w oficjalnej odmianie polszczyzny. Jak odnajdujesz się w edukacji zdalnej, które ograniczenia napotykasz, które zalety dostrzegasz. Możesz również zrobić to w formie pliku audio, jeśli jest Ci wygodniej. Jeśli jest Ci wygodniej. To zadanie dla osób chętnych, to zadanie dla osób zainteresowanych, a wszystkich proszę o to, abyście dokończyli porządnie notatkę, zadbali o tę notatkę po to, aby powstało coś estetycznego, coś, z czego będziecie mogli korzystać. Bardzo Wam dziękuję, życzę dobrego, pomyślnego dnia Wam i Waszym bliskim, dużo radości, dużo siły i tego, żebyście starali się wykorzystać te zalety, które ma w sobie edukacja zdalna. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Dziękuję.